Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy
Witamy, z tej strony Bracia Makoś. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy gołębi lotowych uważamy za dobry. W tym sezonie nasze gołąbki latały na dziesięciu gołębnikach, w tym na gołębniku w Gorzowie Wielkopolskim, a także na gołębniku Rogowo. Nasi hodowcy, co nabywali od nas gołąbki, są bardzo zadowoleni. Sezon lotowy dwa tysiące dwudziesty pierwszy trudny, ciężki, ale nasze gołębie dawały radę w trudnych, jak i w dobrych warunkach.
Jak już brat powiedział, nasze gołąbki w tym roku latały na dziesięciu różnych gołębnikach. Latały u nas w Szczecinku, latały u trzech, czterech hodowców tak samo na Śląsku, latały tak samo w trudniejszych warunkach, to latały w Limanowej, w górach i tam jeszcze, jeszcze dalej, tak samo jeszcze w trudniejszych warunkach i te gołębie bardzo się sprawdziły, latały u różnych hodowców, u bardzo dobrych, u wybitnych hodowców i potrafiły siadać jako pierwsze, drugie na gołębniku i tak samo czołowo w oddziale. I znowu nasze gołębie tak samo pokazały bardzo dobrą klasę u Piotrka Bugały. Mieliśmy u niego w tym roku trzy gołębie, były to dwa gołębie dwuroczne i jedna samiczka roczna. Najlepszą samiczką okazała się w tym roku samiczka osiemnaście czternaście, to była bezpośrednio po synie Bociana razy doktor Schwiede. W zeszłym roku ta samiczka była najlepszą lotniczką Piotrka Bugały na gołębniku i w tym roku tak samo pokazała znowu klasę, była znowu najlepszym gołębiem u niego na gołębniku w gołębiach rocznych. Ta samiczka najlepszy konkurs miała szesnasty, ona to była z pięćset, to był bardzo trudny lot, pod wiatr, prędkość tysiąc sto metrów i tak samo ona potrafiła siadać w ciężkich warunkach, jak i za tydzień był na przykład bardzo szybki lot, ponad dwa tysiące metrów na minutę, tak samo była czołowo w, oddzie- w oddziale. I nie tylko ona, tak samo y, syn naszego bociana dwieście trzydzieści cztery, y, tak samo bardzo świetnie u niego leciał, y, był ósmy, y, najlepszy konkurs miał ósmy w oddziale, tak samo miał trzydziesty pierwszy w pięćdziesiątce i on miał pięć gołębi, pięć lotów, y, pięć konkursów miał w czołowej setce, y, na jedenaście wkładań miał siedem y, konkursów, a ta samiczka osiemnaście czternaście na y, jedenaście wkładań miała osiem konkursów, z tego miała sześć, sześć czołowych konkursów, tak samo w pierwszej setce.
Tak jak wspominałem, nasze gołąbki leciały w tym roku także na wspólnym gołębniku w Gorzowie Wielkopolskim, jak i Rogowie. Warunki trudne były, częściowo loty były pod wiatr, prosto w dziób, w połowie lotu spychające. Gołębie musiały wracać do punktu, do punktu gołębnika, ale dawały radę, choć ciężkie warunki były. Także w tym roku daliśmy do testowania nasze gołąbki do Tomasza Czaplińskiego, który jest, wiadomo, dobry bardzo hodowcą.
Dostał od nas pięć gołąbków, z których na ostatni lot dał cztery gołąbki. Lot był wymagający, ciężki, trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów. Z lotu piątego u Tomasza Czaplińskiego wróciły dwa gołąbki, z czego mówi, że jest zadowolony, czeka na sezon jako roczny, bo mówi, fajnie się sprawdzały te gołąbki i zobaczymy co dalej. I Tomasz nam zaproponował, któremu bardzo dziękujemy Tomaszowi za te gołąbki, dał nam do wzmocnienia na naszych gołąbków parę tutaj ładnych gołąbków, mocnych, silnych, bo mówi, nasze hurrikeny razy Prange czy Kleinedier są dobre, silne, dają radę w trudnych warunkach, ale wypadałoby je wzmocnić. Dlatego taki prezent para od Tomasza Czaplińskiego do naszego rozpłodu.
No my po krótkiej rozmowie z Tomkiem Czaplińskim na drugi dzień Tomek mi już wysłał es em es a, że gołąbki zostały wysłane. To tak samo dla naszego wzmocnienia. Ten gołąb to jest Karol Paszke razy Drapa. I w następnym roku tak samo naparujemy te gołąbki na nasze gołębie i damy znowu Tomko, Tomkowi Czaplińskiemu do testowania. I tutaj pokażę jednego właśnie samczyka z tych nowych prangek, który u Tomka Czaplińskiego najlepiej leciał. To był nowy zakup w zeszłym roku, tak samo oryginalny Hurricane razy Prange, to jest o numerze sto trzydzieści, to był bardzo późny, późny samczyk, ale ten właśnie po tym gołąbku u niego najlepiej się okazał ten właśnie yy, Prange razy Hurricane. I nie tylko u niego, bo tak samo kolegi w Raciborzu, tak samo jego bezpośredni brat, tak samo bardzo późny, młody, potrafił tak samo usiąść u niego na, na drugim locie, tak jako pierwszy na gołębniku. I te nasze gołąbki na właśnie na wspólnym gołębniku w, w Gorzowie Wielkopolskim bardzo sobie fajnie dawały radę. Wspólny gołębnik pierwszy raz obstawiliśmy, bo nigdy wcześniej nie lataliśmy na wspólnym gołębniku, ale jesteśmy bardzo zadowoleni, chociaż loty bardzo były wymagające, ale nasze gołębie potrafiły dać sobie bardzo świetnie radę. Mieliśmy drugiego gołębia, drugiego, czterdziestego siódmego, pięćdziesiątego piątego. To był naj-, najlepszy lot, to był drugi lot. Mieliśmy wtedy pięć gołębi w setce i tak samo trzy gołębie, trzy gołębie trafiły na finał. No z tego każdy by chciał, żeby jak najwięcej wróciło. No, wrócił tylko jeden, ale jesteśmy tak samo zadowoleni, ponieważ wielu wybitnych hodowców nawet nie miało żadnego gołębia. Tak samo mieliśmy gołębie, cztery gołębie na wspólnym gołębniku Rogowie, to były z doktora gołębie z doktora Szwide i tak samo jeden gołąb poszedł na aukcję, został sprzedany. Dlatego wspólne gołębniki też możemy w tym roku jakby zaliczyć do naszych udanych jakby takich sukcesów.
To jest nasza para, to jest syn Bociana,
Razy, razy doktor Szwide.
samiczka, samiczka doktor Świde, bardzo mocna, silna, na długie loty, mieszana na syna Bociana, czyli Hurricana. Właśnie po tych gołąbkach w tym roku na Gorzowie Wielkopolskim mieliśmy drugi konkurs.
Drugi konkurs i tak samo ta samiczka to jest osiemnaście czternaście, to to była najlepsza samiczka u Piotrka Bugały w zeszłym roku na gołębie młode i tak samo w tym roku y, jako roczna kapitalnie się sprawowała, tak samo u Piotrka Bugały.
No to mówię, to są gołębie bardzo ładne, bardzo mocnie zbudowane, całkiem, całkiem trochę te doktor Schwiede jest gołąb bardziej masywniejszy jak nasz Hurricane, ale myślimy, że tak samo y, przy innych wzmocnieniach, a tym względem od Tomka Czaplińskiego y, będziemy chcieli jakby nasze gołębie bardziej uniwersalne robić i robić po prostu takie bardziej gołębie na y, ciężkie warunki, bo w tym roku, jak wszyscy hodowcy wiedzą i obserwowali, były bardzo ciężkie warunki. Tak samo u nas w Szczecinku na gołębie dorosłe i na gołębie młode były takie dwa, dwie konkretne bomby, że hodowcy niektórzy po lotach już nie chcieli.
No, u naszego kolegi Grzesia Piekarza też nabył właśnie od nas gołąbki. Hurricane razy prangę do rozpłodu. Fajnie gołąbki się sprawowały. Z tego nawet były czołowe konkursy i z tych gołąbków także i pierwsze siadały u Grzesia Piekarza na gołębniku. Grzesiu Piekarz dobry hodowca, cały czas w czołówce leci, cały czas praktycznie w piątce, jak i na starych i młodych.
W tym roku miał cztery, cztery, cztery pierwsze konkursy i bezpośrednio po synie Bociana na drugim locie był u niego najlepszy gołąb i tak samo w rozpo-, no, po, po córce i po córce w rozpłodzie też ma właśnie nasz, i tak samo y, jedną samiczkę i tak samo y, najlepiej te gołębie się sprawowały.
Młodych. Cztery, cztery, pierwsze, cztery pierwsze konkursy, tak. Po córce. Po córce Bociana, tak. I
Tak samo po następny pokażemy tutaj y, córkę Bociana, który gołąb latał właśnie na wspólnym gołębniku.
no i samce.
No już nigdy, jak, jak wspominałem, nigdy nie lataliśmy na wspólnym gołębniku. No, mieliśmy w drużynie sześć gołąbków, jakby tej samiczki po, po tej parze po prostu nie aktywowaliśmy. Latała na czerwono, no ta samiczka okazała się później trochę błąd zrobiliśmy, że jej nie aktywowaliśmy, bo bar-, bardzo czołowo się spisywała. Miała y, y, trzy czołowe konkursy, pięćdziesiąty piąty, sto drugi, tam był już ten trzeciego nie pamiętam, tak samo ten gołąb był na finale, no ale niestety nie, da, nie dał rady, ale to jest tak samo nasza no, <laughs> córka naszego bociana, razy to jest półbrat, bo to jest tak samo półbrat bociana razy Hurricane i on jest od tego samego hodowcy co nasz bocian, tylko że po prostu po innej samiczce i matka tego właśnie samczyka tak samo przez cztery lata miała czterdzieści cztery konkursy, no ale pech się zdarzył i kot ją zjadł.
No wiadomo, wszystkie gołąbki nie będą latać, coś się wiadomo traci. Ci, co nas nabywają gołąbki, też byśmy chcieli, bo właśnie ktoś jak nabyje jednego gołąbka i no z niego nie zrobi jakiegoś asa czy czempiona. Ten gołąbek jeden, no nie wiadomo, nie zdziała się tego. Dlatego, żeby ktoś też nie miał pretensji, że nabije jednego gołąbka i zrobi, no nie wiadomo co z niego. Najlepiej w taki gołąbek, jak ktoś nabywa, w rozpłód wsadzić, no i pomieszać ze swoimi gołąbkami, czy jakoś próbować.
Jak, jak to powiedział mój kolega, wszystkie gołębie nie są dobre, ale te gołębie potrafią bardzo dobrze dziedziczyć i przenosić geny. Obstawiliśmy w tym roku dziesięć gołębników i jakby u jednego kolegi tylko się nie powiodło. Tam były też niedużo, trzy albo cztery gołąbki, jeden tam się zabił, no i u tego właśnie hodowcy jakoś te gołąbki się pogubiły. No ale na dziewięciu innych gołębnikach gołębie bardzo świetnie się sprawowały, no jak już mówiłem, potrafiły czołowo siadać i tak samo jeszcze powiem, u kolegi siadały Kolega ten właśnie nie chce mówić, skąd tam dokładnie pochodzi, ale on lata w górach, ciężko, ciężkie bardzo warunki. Tak samo miał po samiczkę jedną po synie Bociana i po tym synie Bociana, którym w zeszłym roku w Raciborzu był pierwszy konkurs i, i ta samiczka tak samo miała cztery konkursy, bardzo świetnie u niego tak samo się sprawowała w bardzo ciężkich warunkach, bo to teren górzysty. I w tym roku znowu tak samo nabyliśmy kolejne gołąbki z linii Prange. To były cztery, cztery, cztery gołąbki, tutaj jest właśnie
Hurricane razy Prangę mieliśmy, no prawdopodobnie miały być dwie samiczki, dwa samce, a wyszły, że są trzy samce i jedna samiczka, nie?
no, trzy samce. To jest, ten to jest tak samo oryginalny Hurricane razy Prange. To jest brat tego gołębia o numerze sto trzydzieści, u którego Tomka Czaplińskiego najlepiej ten gołąbek leciał. Bardzo piękny samczyk. I tak myślimy, że właśnie on zostanie naparowany na tą siwą, siwą samiczkę od Tomka, od, od Tomka Czaplińskiego.
No, to Tomka Czaplińskiego.
Bo
A samczyk pójdzie tak samo na...
tak, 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 tak samo zrobimy krzyż, tak, razy naszej i myślimy, że zostanie naparowany na tą właśnie samiczkę, która na wspólnym gołębniku z Rogowie ten gołąb wrócił po prostu z finału, to byśmy chcieli naparować Tomka Czaplińskiego na nasze Hurricane razy Prange.
Krzyżówkę zrobimy, Tomka Czaplińskiego gołębie razy te
No ten jest bardzo piękny samczyk, ładnie zbudowany. On jest tak, on jest podobny oryginalnie praktycznie jak oryginalny Hurricane pięćdziesiąt jeden, biały brzuch, bardzo ład, bardzo ładny gołąb.
ułożone gołębie. Brzuszek biały. Ładnie się prezentuje.
Bardzo się prezentuje. To, to jest ten, ten drugi gołąbek jest o numerze sto siedemdziesiąt. To jest po prostu tak samo Hurricane razy Prange, ale to jest bezpośrednio na y, siostrę, y, siostrę gołąbka, na którego był parowany u naszego y, kolegi właśnie y, tutaj z Bawarii. Y, samiczka, jego siostra była parowana na Hurricane'a pięćdziesiąt jeden syna, a ten y, był naparowany po tym gołąbku, co otrzymaliśmy na po prostu jego córkę. Jak już mówiłem, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla nas był bardzo udany, dlatego postanowiliśmy wyciągnąć sobie po tych naszych najlepszych parach dziesięć takich najlepszych gołąbków. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to mamy te gołąbki do sprzedaży. To jest syn naszego, syn naszego bociana o numerze, to jest P L szesnaście osiemdziesiąt osiem na śląskiej obrączce zero dwieście pięćdziesiąt dwa. To jest bezpośrednio, to będzie raczej samczyk, syn naszego bociana. Tak jak mówiłem, go, po naszym bocianie gołębie długie, potężne, potężny, długi gołąb.
Samiczka, nie? To jest samiczka.
Ta, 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 sami, ta samiczka jest po y, drugiej jakby naszej najlepszej parze. Wygląda identycznie praktycznie jej matka po doktorze Szwidę razy syn Bociana o numerze siedemnaście zero zero i tak samo jest P L dwieście pięćdziesiąt dwa. To będzie na pewno pra-, prawdopodobnie samiczka.
No, teraz jeszcze, jeszcze pie, pierzeją się, mocno się sypnęły gołąbki, ale już jako młode już ładnie wyglądają, ładnie ułożone.
No pierzeją się, ale bardzo...
Jak to mówią, ogonek w deseczkę, pierś mocna.
No nie będzie więcej gołąbków to nie będziemy pokazywali. Chcieliśmy po prostu pokazać yy, dwa jakby nasze...
Nasz, nasz gołębnik rozpłodowy, ile? osiemnaście par rozpłodowych, tak?
No osiem,
Zwiększyliśmy troszkę, w tamtym roku było trzynaście. W tym roku jest osiemnaście, doszły cztery gołąbki nowe zakupione, dwa od Tomasza Czaplińskiego.
trzynaście teraz zakupiliśmy właśnie. No i myślimy, że na te gołębie dalej będą, no, b, b, będą świetnie latały, tak jak latały tutaj i mamy właśnie dziesięć późnych gołąbków.
Na tyle starczy.
Jeżeli ktoś był zainteresowany, to prosimy tam o kontakt.
Jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.